Hejo, to Dominika i w dzisiejszym filmie powiem Wam co nieco na temat friendzone'u. I nawet jeśli nie czujecie, że jesteście sami we friendzone, to może się okazać, że to ktoś jest w Waszym friendzone. Mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. I wówczas ten filmik również będzie Was dotyczył. Dlatego zapraszam do oglądania. Jeśli czujesz, że jesteś we friendzone, to znaczy po prostu, że jesteś zakochany w swoim przyjacielu lub przyjaciółce. I tak naprawdę wiele friendzone'ów kończy się sukcesem w postaci związku romantycznego. Dlatego jesteś na całkiem dobrej drodze, bo najlepsze związki buduje się właśnie na przyjaźni. A dodatkowo wiesz, że ta druga osoba przynajmniej Cię lubi, dlatego stary, idź naprzód. Będzie dobrze. Musisz pamiętać o tym, że jeśli jeszcze jasno nie powiedziałeś tej swojej przyjaciółce bądź przyjacielowi o swoich uczuciach, to ta osoba może zwyczajnie nie być ich świadoma. I nawet jeśli zwierza ci się z jakichś swoich miłostek czy związków, to jest to całkiem naturalne, bo jesteś przyjacielem tej osoby. Zazwyczaj jak się mówi o friendzone'ach, to właśnie poruszana jest kwestia tego zwierzania się osobie sfriendzonowanej. Ale tak naprawdę nie możesz winić tej osoby, że mówi ci o takich prywatnych sprawach miłosnych, bo po pierwsze, nie każdy doskonale odczytuje wszystkie znaki, które do niego płyną od osób, które się na przykład w nim zakochały, ale po drugie, być może nie wysłasz żadnych sygnałów, które wskazywałyby na to, że coś czujesz do tej osoby. Dlatego przede wszystkim nie miej pretensji, żalu do tej osoby, jeśli jest ona tylko Twoją przyjaciółką, a Ty chciałbyś czegoś więcej. Jeśli w końcu odważysz się wyznać swoje uczucia i ta osoba, której je wyznasz, wyśmieje Cię, to zdecydowanie nie warto się z nią jakkolwiek zadawać. Nie warto się z nią przyjaźnić, wiązać, bo jest to po prostu osoba wielce niedojrzała i nie warta zachodu. Będąc we friendzone, często ludzie zamykają się na wszelkie inne możliwości, potencjalne związki, ale <laughs> musicie pamiętać o tym, że friendzone to nie jest małżeństwo. To nawet nie jest żaden romantyczny związek. Dlatego to, że na przykład zaczniecie się z kimś spotykać, to w żaden sposób nie urazi tej osoby, z którą jesteście we friendzone. Wręcz najprawdopodobniej, jeśli ta osoba naprawdę uważa Was za swojego przyjaciela, to będzie naprawdę szczęśliwa, jeśli zwiążecie się z kimś i będziecie sami szczęśliwi. Bywają takie friendzony, które trwają dosłownie latami i często nie widać zbytnio perspektyw na rozwinięcie tej znajomości, ale ta sfriendzonowana osoba cały czas liczy na to, że jednak kiedyś będą razem i nie warto patrzeć na inne osoby, nie warto wiązać się z innymi ludźmi, bo jestem przeznaczony tej dziewczynie i właśnie z tą przyjaciółką spędzę resztę życia.
No, ale spójrzmy prawdzie w oczy. Nie zawsze to się udaje. Jeśli chcesz wyjść z friendzone'u, to bardzo istotne jest to, żebyś wierzył w siebie i naucz się dostrzegać przede wszystkim swoje zalety. Oprócz tego też nie porównuj się do na przykład partnerów tej swojej przyjaciółki, bo czasami to może na przykład pogorszyć Twoją samoocenę, a tego nie chcemy. Dlatego dostrzegaj swoje zalety, pamiętaj o tym. Najgorzej, jeśli spotkają się dwie bardzo nieśmiałe osoby. Wyobraź sobie, że Ty jesteś we friendzone, kochasz swoją przyjaciółkę i no nie jesteś w stanie jej tego powiedzieć, tego okazać. Natomiast czasami może być tak, że ona również darzy Cię naprawdę mocnym uczuciem, ale również nie potrafi tego okazać i wstydzi się, jest nieśmiała. Dlatego w zasadzie oboje tkwicie w tym samym friendzone i jest to po prostu masakryczna sytuacja i ktoś po prostu musi zrobić ten pierwszy krok i się odważyć i coś powiedzieć. Nawet jeśli nie masz gwarancji, że ta osoba faktycznie tak bardzo Cię lubi, to czasami warto jest po prostu zaryzykować. Bez tego możesz się nigdy nie przekonać o tym, co czuje ta druga osoba. Zresztą wiele jest takich przyjaźni, gdzie nawet jeśli nie jesteśmy zakochani w tym swoim przyjacielu, to jakby bierzemy go pod uwagę. To znaczy zakładamy, że jeśli weszlibyśmy w związek z tą osobą, to mogłoby to się rozwinąć w coś naprawdę fajnego i bylibyśmy w stanie się zakochać w tej osobie, bo tak bardzo ją lubimy. Tak, zgodzę się z tym, że jeśli wyznasz prawdziwe uczucia tej drugiej osobie, to może dać Ci to niesamowitą ulgę. Jednak pamiętaj, że jeśli ona jest w szczęśliwym związku, to nawet jeśli Tobie przyniesie to ulgę, to jej to specjalnie nie pomoże, a raczej większego związku z tego nie będzie, więc w takich sytuacjach czasami lepiej jednak to zatrzymać dla siebie i poszukać po prostu innej osoby. To już wszystkie moje takie porady, myśli na temat friendzone'u. Jeśli tylko macie jakieś pytania, może coś pominęłam, może o czymś zapomniałam, koniecznie piszcie je w komentarzach poniżej, postaram się na nie w miarę merytorycznie odpowiedzieć. Jeśli ten filmik Wam się spodobał lub Wam pomógł, koniecznie zostawcie kciuka w górę i zasubskrybujcie ten kanał i kliknijcie dzwoneczek, jeśli jeszcze tego nie robicie. Wtedy będziecie informowani o wszystkich moich nowościach. No dobra, no to ja teraz idę i widzimy się już bardzo niedługo.